W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Wodzisławia Śląskiego. Zapraszam Państwa na spacer do Baszty Rycerskiej, zwanej również Basztą Romantyczną. Po drodze zobaczymy kapliczkę słupową przy ulicy Grodzisko. Kapliczka położona jest na terenie dawnego grodziska, pierwszej lokacji miasta sprzed tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku. W kapliczce znajduje się wizerunek Najświętszego Serca Pana Jezusa i Świętej Rodziny. Kapliczka zlokalizowana jest w pięknym miejscu. Wkoło jest bardzo dużo paproci i drzew. Cała kapliczka przykryta jest dwupołaciowym daszkiem, pokrytym współczesną ceramiczną dachówką, na kalenicy którego osadzono nieduży papieski krzyż. Baszta rycerska, neogotycka, około dwudziestometrowa zabytkowa baszta wybudowana w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem w lesie miejskim na historycznym grodzisku przez ówczesnego właściciela miasta, zagorzałego romantyka Edwarda Braunsa, który zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, czyli trzynaście lat po jej wzniesieniu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku właścicielami baszty oraz przyległego terenu zostali Stefan Krzystek i Jan Kowol, wodzisławscy kupcy. Utworzyli z niej punkt widokowy oraz restaurację, co wiązało się z jej kapitalnym remontem. Według ówczesnej księgi pamiątkowej wspięło się tam pierwszego dnia otwarcia aż trzysta osiemdziesiąt osiem osób. Po trzynastu latach w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku baszta zaczęła popadać w ruinę. I tak było do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy staraniem Towarzystwa Miłośników Ziemi Wodzisławskiej basztę odrestaurowano.
Na wyremontowanej baszcie utworzono punkt widokowy z lunetą, a na szczycie powiewały flagi Polski i T M Z W. Na czterech poziomach obiektu mieściły się komnaty służące prezentacji prac lokalnych artystów i zabytków. Ponownie po trzynastu latach w czerwcu dwa tysiące czwartego roku baszta została podpalona przez nieznanych sprawców i popadła w ruinę. W dwa tysiące dwunastym roku zostały wyremontowane mury i elewacja zewnętrzna. Latem dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczęto kolejny etap rewitalizacji baszty, która ma ponownie pełnić funkcję wieży widokowej. Pracę ukończono w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.